Cześć. Nie wiem, czy poznajecie. To właśnie nasz Promyk. Dzisiaj dostaliśmy pozwolenie na wyjście sobie na spacer. Młody, jak widzicie, czuje się całkiem nieźle. Popyla całkiem sprawnie. Nowe miejsce. Trzyma się człowieka. Proszę bardzo. Powiedz wszystkim cześć. Powiedz wszystkim cześć. To ja, Promyk, który zostałem wyrzucony przez okno. A dalej kocham ludzi. Dalej chcę być jak najbliżej. Także widzicie, jest z nim coraz lepiej. I wraca powolutku do zdrowia. Teraz się zapoznajemy właśnie z nowym miejscem. Mamy okazję. Trzymajcie się. Myślę, że niebawem znowu Promyk się Wam pokaże. Na razie. Cześć!